Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać, yy, grać w pierwszy, nagrywać w sumie pierwszy odcinek z ratowania świata. Będziemy dzisiaj się tradować. Dobra, no to co chcesz na trade'a? Co dajesz w sumie?
Mogę dać słońce.
Słońce, a ile tego słońca?
No mam ponad dziesięć staków.
Dobra, to ile mi dasz za takie coś sto trzydzieści? To jest L K M cukierek sto trzydzieści.
Nie wiem, sto pięćdziesiąt?
sto pięćdziesiąt, dwieście. Dobra? Ej. dwieście, dobra?
To wyrzuciłeś?
dwieście słońca, dobra?
No, jest.
Dobra, tam jest dwieście słońca, tak?
Tak.
Dobra, no to ja ci wyrzucam. Full perki i dawaj przechodzimy. Dobra, nie jest z kamerą. Dobra. A chcesz jeszcze jednego może? Ej. Chcesz jeszcze jednego trade'a?
No możemy, możemy.
Dobra, dobra. To ja ci teraz zaoferuję taką fajną broń, którą jest Raptor Fundatora. O, czekaj, tak bardziej wyrzucę, żeby było widać. Raptor Fundatora sto dwadzieścia dwa, modowany na dwie te, na dwie, na dwa żywioły.
Jakie żywioły to są?
To są żywioły energi-, siła natury i woda.
A, okej. No to, a ile chcesz za to?
No tak, z pięćset. Tam jest pięćset, tak?
Dobra, już.
Dobra. To ci to wyrzucam. Jeszcze do tego, do tej oferty, dodaj tam jakąś broń, a ja ci do tego dodam dwieście słońca. Jakąś broń tam dodaj. Ja potrzebuję broń. A no, możesz zabrać słońce, tylko daj jakąś fajną broń za to.
Jezu.
On tam wyrzuca.
Mam, mam na przykład dynietnicę na, na ogień.
Dobra, no to możesz za to dać dynietnicę. Ale na jaką? Na jaki żywioł?
sto trzydzieści jest.
A na jaki żywioł?
Na, na ten, na ogień.
No to nie, to jakąś normalną broń, nie? Jakąś obojętnie jaką, tylko broń. Możesz tam dynię tą dodać. No dodaj tam tą dynię. No. Dobra, i dawaj. Dobra.
Czekaj, bo chyba...
Zobacz.
Czekaj, czekaj. Za, za mało słońca wyrzucił.
A dobra. Ja ci właśnie za dużo. O pięć. Dobra. No to jak zobaczymy, czy teraz będzie legit. Dobra, to dawaj.
Dwie, y, siedemset? No dobra, no dobra. No to dzięki. No to jeszcze może jednego, tak żeby odcinek był trochę dłuższy. <laughs> Dawaj. To teraz zrobimy tak, że... Mm, hmm. Dam ci... Dam ci... dwieście jasno. Co mi za to dasz? dwieście jasno, dwieście jasno.
Mam na przykład grabarza sto trzydzieści na wodę.
Na wodę? No to za to ci mogę dać sto jasnordzenia, bo to jest jak pięćset słońca.
No. Spoko.
Dobra, no to czekaj, ja ci wyrzucam. Dobra, no i wyrzuć. Dobra, i przechodzimy. Dobra, no to dzięki i ja kończę YouTube. To miło było was widzieć znów <laughs> YouTube i dobra, no i narka.